Znowu się kłania wieczorem. Akurat oglądam mecz Jamajka z Panama. W soccer jest 1-0, wygrywa Panama. Jest pierwsza połowa się kończy. A tu jest w tym barze jest taka jakaś gra dziwna. W taką jeszcze nie grałem. Różne grałem, jakimiś podkowami się rzucało, jakieś inne rzeczy amerykańskie, ale tutaj to można, tak powiem, zobaczyć. Towarzystwo jest bardzo, to jest emocjonujące. O co chodzi, nie wiem, ale chyba chodzi o to, żeby tym kubkiem trafić w ten haczyk. O, i trafił, ale jaja. I trafił w haczyk. No to takie, nie wiem, <laughs> co to jest, ale to... A, to patrzcie, ale jaja, tyłem stał i rzucił i też trafił. No to są jednak są fachowcy od tego. Klikajcie narody, żeby tyłem stać. Tyłem, proszę bardzo, tyłem stoi. No, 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 no. No, ten jakiś kiepski, to chyba no, ten chyba trochę może się zalkoholizował. No nie wiem, to wszyscy zresztą są tam, coś tam trącają, ale to jest rzeczywiście świetna gra. No, proszę bardzo. Czego to ludzie nie wymyślą? A to widzę, to ta gra to ma dużo zwolenników. To akurat nie tutaj zasłaniam sobie ręką. Proszę bardzo. Jednak gringo zawsze coś wymyśla nowego. No. No to, no proszę bardzo. No, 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 no. No i to nie jest proste, ale to już jest 2 minuty, już nie będę dłużej czekał. W każdym razie tu jest taki bar. No jeszcze dam mu jedną szansę, ale nie, taki kiepski się trafi. W każdym razie jest, patrzcie, jest bar sportowy, tak, jeden telewizor, drugi telewizor, trzeci telewizor, czwarty telewizor, piąty telewizor, szósty telewizor. 6 telewizorów w jednym barze. No, to jest właśnie Panama. Pozdrawiam serdecznie, Stanley się kłaniam. Na razie, hasta la vista.